Mówią na mnie Lupa, detektyw Lupa. Nie umknie mi żaden szczegół, a na koncie mam setki rozwiązanych spraw kryminalnych. Ale ta dzisiejsza jest wyjątkowa. W branży pojawiło się nietypowe zlecenie. Tym razem chodzi o odnalezienie mutacji w genach BRCA1 lub BRCA2, które mogą wiązać się z rakiem trzustki. Zleceniodawcą jest Fundacja EuropaColon Polska. To podobno już drugie tak wyjątkowe zlecenie, chociaż tym razem szukamy czegoś, co jest niewidoczne dla oka. Ale jestem ja, Lupa, detektyw Lupa. Czuję, że musimy spojrzeć na tę zagadkę szeroko i najpierw znaleźć odpowiedź na pytanie, co tak naprawdę dziedziczymy po przodkach i czym w ogóle jest DNA.
Wszyscy posiadamy DNA, w którym zapisane są informacje genetyczne, czyli wszystkie nasze cechy, takie jak kolor oczu, wzrost czy predyspozycja do zachorowania na określone choroby. To wszystko dziedziczone po naszych przodkach mamy zapisane w genach. Całkowita długość DNA człowieka przekracza kilka milionów kilometrów. Rozwinięty genom byłby dwukrotnie większy niż średnica Układu Słonecznego.
To niemożliwe. Jak to wszystko się mieści w człowieku?
DNA u ludzi jest zbudowane z dwóch nici, które splatają się ze sobą w tak zwaną podwójną helisę. To na tych niciach mieszczą się geny, czyli wszystkie instrukcje dotyczące budowy i funkcjonowania naszego organizmu.
Tylko jak w tym wszystkim odnaleźć geny BRCA1 i BRCA2?
Geny BRCA1 i BRCA2 posiada każdy z nas. Pełnią one wiele funkcji, w tym bardzo ważną rolę odgrywają w procesie naprawy uszkodzeń w DNA.
To wszystko brzmi bardzo podejrzanie. Czas na przesłuchanie. Co się dzieje, gdy taki gen nie działa prawidłowo?
Uszkodzenia w DNA nie są naprawiane, co może prowadzić do tego, że komórki z uszkodzonym DNA dzielą się nieprawidłowo. A to oznacza, że wzrasta ryzyko, że komórka przekształci się w komórkę nowotworową.
Czy taką mutację można odziedziczyć? Czy moje korzenie mają znaczenie? Sprawdźmy.
Mutacje w genach BRCA1 i BRCA2 przekazywane są z pokolenia na pokolenie. Każdy posiada dwie wersje genu BRCA1 i dwie wersje BRCA2, po jednej wersji od każdego z rodziców. To oznacza, że te mutacje można odziedziczyć i od matki, i od ojca.
Ale jak wśród ponad 20 tysięcy genów odnaleźć ten jeden?
Gen BRCA1 lub BRCA2 i sprawdzić, czy posiada mutację.
Z pomocą przychodzą badania genetyczne. Dzięki badaniom można ocenić, czy odziedziczyliśmy taką mutację, a co za tym idzie, czy występuje u nas ryzyko zachorowania na raka piersi, jajnika, prostaty lub trzustki. Te nowotwory są powiązane z tymi mutacjami. Badania są dostępne i bezpłatne dla osób, u których w rodzinie występują takie mutacje, tzw. mutacje markerowe, oraz dla tych, które mają obciążony wywiad rodzinny pod względem zachorowań na nowotwory BRCA zależne.
Czyli mutacja w genach BRCA1 lub BRCA2 oznacza większe ryzyko zachorowania również na raka trzustki. Brzmi groźnie.
Tak, jest jednym z czynników ryzyka i występuje u około 4 do 7% pacjentów chorujących na raka trzustki. Osoby BRCA dodatnie mają 3,5 razy większe ryzyko wystąpienia raka trzustki i chorują młodziej.
Ale jak temu zaradzić?
Zdrowi nosiciele mutacji powinni zostać objęci działaniami profilaktycznymi w kierunku występowania nowotworów BRCA zależnych piersi, jajnika, prostaty i trzustki.
Zaczynam rozumieć. Tylko co daje wiedza na temat mutacji? Gdzie tkwi sedno tej zagadki?
Dzięki diagnostyce molekularnej możemy przewidywać ryzyko chorób onkologicznych i wdrożyć działania profilaktyczne. Jedynie wczesne wykrycie nowotworu i szybkie wdrożenie właściwej terapii zwiększa szanse na skuteczne leczenie.
No tak. I dodatkowo możemy dostosowywać leczenie do indywidualnych potrzeb chorego w zależności od uwarunkowań genetycznych.
Więcej o znaczeniu badań genetycznych w raku trzustki znajdziesz na stronie internetowej Fundacji EuropaColon Polska europacolonpolska.pl.